Naszymi gośćmi w tej kwestii są dzisiaj Eliza Kuna, adwokat, i specjalista od savoir-vivre Wojciech Wocław.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Mam nadzieję, że wyjaśnicie nam te wszystkie zawiłości. Przede wszystkim, co prawo mówi o zaręczynach?
Właściwie prawo polskie obowiązujące teraz nic nie mówi, ale jeśli sięgniemy do historii, która jest przeciekawa, to okazuje się, że już od czasów prawa rzymskiego zaręczyny były regulowane w prawie i na przykład płaciło się zadatek. Z reguły mężczyzna przy zaręczynach płacił zadatek. I teraz uwaga.
Tak zadatek za kobietę? Płacił.
Jeśli, no takie wiano, trudno powiedzieć, quasi <laughs> rezerwacja.
Zaklepuje ją sobie. <laughs> Rezerwacja.
I teraz uwaga, no nie było niestety równouprawnienia w czasach prawa rzymskiego. Jeśli kobieta zrywała te zaręczyny, to musiała zwrócić kilkukrotność tego zadatku. A jeśli tak, dwukrotność albo czterokrotność.
Czyli jak to w takich umowach prawnych często dzisiaj, tak?
Natomiast jeśli mężczyzna zrywał zaręczyny, bo zakochał się w innej, to po prostu ten zadatek przepadał.
A.
Potem na gruncie polskich przepisów też były regulacje jeszcze do czasów II wojny światowej, które badały winę, czyli z czyjego powodu do tego ślubu nie doszło, z czyjego powodu te zaręczyny zostały zerwane. I ten, który był winny tego zerwania zaręczyn, on musiał ponieść wszystkie koszty związane z rezerwacją sali, z organizacją tego wesela. Pamiętajmy, że w polskiej tradycji no te wesela to są takie...
Postaw się, a zastaw.
Tak jest, więc takie były przepisy. Natomiast od 50 roku, nie wiedzieć czemu, i już teraz w obowiązującym kodeksie rodzinnym nie ma o tym słowa, ale z pomocą przychodzą nam bardzo ciekawe orzeczenia sądów. Jedno też głośne medialnie w sprawie Dody sprzed bodajże 2 lat, że jednak okazuje się, że sądy stają na stanowisku, że ten pierścionek należy zwrócić.
No słuchajcie, ale to jest taka umowa ustna przecież. Umawiamy się, są świadkowie, przyrzeczenie publiczne. Czy to nie powinno podchodzić pod ten przypadek?
Czasem publiczne, czasem prywatne, bo, że tak powiem, wirtuozeria tych zaręczyn bywa różna i jakby sceneria, w których się odbywają, to pewnie
A. Czyli jak chcesz, żeby ci zwrócili pierścionek, na wszelki wypadek zrób to przy świadkach?
niekoniecznie. Generalnie musisz mieć dowód, że w ogóle do tych zaręczyn doszło. Ale to z reguły ludzie...
Potem musisz być dowód, że ten pierścionek był twój.
Na pewno paragon albo faktura na ten pierścionek jest przydatna w sądzie. No i oczywiście jest to traktowane w sądzie jako taka quasi umowa, umowa przedwstępna albo umowa, która została zerwana. I z reguły wtedy to nie jest takie proste, samo zerwanie nie jest dostatecznym powodem do zwrotu tego pierścionka, bo niektórzy mężczyźni są honorowi. Też zwróćcie uwagę, że nie żądają zwrotu tego pierścionka, więc trzeba jeszcze odwołać darowiznę.
A jak to jest tak zwyczajowo, jak powinno być, żeby z takiej sytuacji wyjść z klasą i z twarzą zwracać, czy nie?
No, muszę powiedzieć, że wszystkie znane mi poradniki do savoir-vivre radzą paniom, żeby oddawać taki pierścionek. I tutaj jednak odwołujemy się właśnie do kwestii umowy.
No raczej.
Była to umowa, do spełnienia tej umowy nie doszło i taki pierścionek należy zwrócić.
No dobrze, a jak nie doszło do spełnienia tej umowy z winy pana?
I to są i polskie, i amerykańskie.
No i tu jest już pewne pytanie właśnie dlatego, że ślad w tych historycznych dokumentach prawnych pokazuje, że należy wziąć pod uwagę to, kto jest winny zerwania zaręczyn i od tego uzależnić ewentualne żądanie takiego zwrotu. Natomiast bardzo ciekawą...
To jeszcze tylko, czyli taki pierścionek ma formę, może mieć formę takiego zadatku, że on
Aha.
Tak, tak.
przepada w momencie.
No właśnie tak jest to przez sądy traktowane i trochę jest też, sądy się opierają też na zasadach współżycia społecznego. To znaczy, jeśli ta kobieta zerwała, to bardziej chętne są do tego, żeby jednak mężczyzna mógł odwołać tę darowiznę i na zasadzie tak zwanego nienależnego świadczenia domagać się zwrotu tego pierścionka.
No tak. Sprawiedliwie.
Kiedyś tak rzeczywiście w tych historycznych dokumentach prawnych było, że brało się pod uwagę, kto jest winny i ta strona, która jest poszkodowana, jakby mogła żądać od tej drugiej strony zwrotu ewentualnych kosztów poniesionych na rzecz przygotowań do tego ślubu. Natomiast co się jeszcze mówi w książkach do savoir-vivre a propos tej zasady, aby kobieta zwróciła pierścionek zaręczynowy? Mówi się, że jeśli kobieta to robi, to tak naprawdę pokazuje, że ważna dla niej była relacja, a nie te wszystkie wartości materialne związane z tym, co w tej relacji istniało, prawda, czy funkcjonowało. No, a poza tym jeszcze to szczególnie w amerykańskich książkach o tym się pisze. Po co zostawiać jakiś przedmiot, który będzie kobiecie przypominał przez cały czas o tym, co złego się stało?
A jeśli odwołujemy się jeszcze do amerykańskich przykładów, to przecież w Stanach jest bardzo popularna intercyza, która nie jest taką intercyzą jak w Polsce, czyli po prostu rozdzielność majątkowa, tylko wielostronicowy, czasem dokument, który ma kilkadziesiąt stron, gdzie z całą pewnością znajdują się zapisy, co jeśli nie dojdzie do zawarcia małżeństwa, albo co się dzieje z tym pierścionkiem w razie rozwodu.
<laughs>
Także Amerykanie lubią to wszystko uregulować już na wyrost.
Panie Wojciechu, no a w jaki sposób zwrócić ten pierścionek, żeby zrobić to z klasą? Wysłać przez kuriera, przez umyślnego, oddać samemu?
To trudno powiedzieć tak, trudno jednoznacznie odpowiedzieć na to pytanie, bo wiemy, że w takim momencie jak zerwanie zaręczyn towarzyszą ludziom duże emocje.
Czy wyrzucić przez okno? <laughs>
Tak.
Natomiast jeśli potrafimy unieść się ponad te emocje właśnie i biorąc pod uwagę to, co nas łączyło kiedyś, usiąść jeszcze do wspólnego stołu i porozmawiać ze sobą, to przekazałbym ten pierścionek najzwyczajniej w świecie, w pudełeczku, wręczając komuś w ten sposób i tyle. Ja myślę, że trzeba pamiętać, i to może warto powiedzieć przy tej okazji, że życie oczywiście ma ten swój wymiar romantyczny, ale ma też swój wymiar bardzo przyziemny i zwykły i czasem się takie rzeczy zdarzają. I tak jak potrafimy pięknie świętować ważne momenty, to dobrze też umieć usiąść ze sobą do stołu i porozmawiać w tych trudnych momentach i no, popatrzeć na siebie jak na ludzi, którzy też popełniają czasem błędy.
Z klasą się rozstać.
To prawda. Oby tak wszyscy potrafili, to byłoby super. No ale też trudno czasem się dziwić mężczyznom. Mężczyzna się zakocha, zastawi na ten pierścionek, bo chce, żeby ten brylant był jak największy. No i no, to później tak trochę,
Zajrzałem do pewnego poradnika do savoir-vivre z przełomu XIX i XX wieku i tam była taka rada, że narzeczony przed ślubem powinien narzeczonej w trakcie narzeczeństwa dawać bardzo skromne prezenty. Nuty, cukierki, bukiet kwiatów, książka.
żeby nie rozwydrzyć, tak?
Nie było rozczarowań.
Zła inwestycja. A poza tym, słuchajcie, Czy ty chciałabyś dostać pierścionek zaręczynowy, który został już odebrany i zwrócony?
Nigdy w życiu.
A i tutaj poradniki mówią o tym, że jeśli nawet mężczyzna otrzyma z powrotem taki pierścionek, to nie może go podarować drugi raz. Jeśli chodzi o ten klejnot, powinien go oprawić ponownie. Gdzieś tam też nawet znalazłem taką radę.
Biżuteria przynosi energię jednak, a to już nie jest dobra energia.
Tak.
Można na aukcję charytatywną przeznaczyć tego typu pierścionek. On wtedy oczyści się i da samo dobro. Serdecznie dziękujemy za tę garść
Bardzo dziękuję.
Dziękujemy bardzo.
sprawnych porad.